5 cech osób silnych psychicznie. 1. Każdy w życiu upada. Osoby silne psychicznie szybciej podnoszą się po porażkach, bo szukają rozwiązania problemów i idą dalej. 2. Każdemu w życiu czegoś brakuje. Osoby silne psychicznie nie muszą mieć wszystkiego, ale doceniają to, co mają i czerpią z tego powodu satysfakcję. 3. Każdy z nas jest oceniany. Osoby silne psychicznie liczą się głównie ze zdaniem najbliższych, a kluczowa jest dla nich opinia swoja o sobie samych. Ważniejsze jest dla nich to, co myślą o sobie, niż to, co myślą inni. 4. Każdy się czegoś boi. Osoby silne psychicznie robią to, czego się boją. Robią coś pomimo tego, czego się boją. Bo to, czego się boją, jest właśnie tym, co muszą zrobić i co prowadzi ich do celów. 5. Każdy lubi wygodę. Osoby silne psychicznie ponad wygodę cenią sobie rozwój. Stawiają sobie poprzeczkę wyżej i wychodzą dzięki temu poza swoją strefę komfortu i osiągają więcej.